Dobry wieczór. Witam na moim kanale i zapraszam na rozkład miesięczny na lipiec 2022 dla bliźniąt. Bliźnięta. Lipiec. Bliźnięta, wy szukacie jakiejś sprawiedliwości. Szukacie sprawiedliwości, szukacie porad, szukacie jakiegoś wsparcia, takiego potwierdzenia tego, co czujecie, co myślicie. Nie jesteście do końca pewni tego, z czym się mierzycie w tym momencie. To jest taka sytuacja związana troszeczkę z waszymi finansami i z waszym majątkiem. Dobija was wręcz coś, co nie jest jasne, nie jest rozwiązane i szczerze mówiąc, jest tutaj taki przekaz, jakbyście byli wręcz pokonani przez kogoś, kto być może wpływa na wasz status materialny, na wasz dobrobyt, na wasze spokojne życie. Wy jakby macie takie poczucie, że ktoś wam coś zabrał albo chce wam zabrać. Ale mimo wszystko ten miesiąc jest dla was pewnego rodzaju błogosławieństwem, bo wy czujecie, że musicie bardzo dużo zrobić i musicie wiele srok za ogon złapać, że jest to czas takiego wytężonego wysiłku, wy musicie się z czymś zmierzyć, dokonać jakichś zmian. Wy wiecie, że wy musicie działać, że wy musicie dużo zrobić i ten miesiąc będzie taki bardzo intensywny pod tym względem, chociaż macie tu jakąś boską opiekę, macie tutaj jakieś wsparcie z niebios, wsparcie wszechświata, coś was chroni ewidentnie w tej całej sytuacji mimo wszystko. Jednak wychodzi na to, że tutaj ta siła, z którą będziecie się mierzyć, może was oskubać z pieniędzy. Może was oskubać z pieniędzy. Może być tak, że niestety, ale możecie stracić jakieś pieniądze. Może tak być niestety, może tak być niestety, ale ktoś użyje tutaj ogromnych wpływów, siły, I będzie bardzo zawzięty, żeby tego dokonać. Będzie bardzo zawzięty, żeby tego dokonać. I możliwe jest, że przez to, że macie tą boską opiekę, wy nie stracicie tak dużo, jak moglibyście stracić. Przez to, że będziecie szukać porady, będziecie szukać wsparcia, będziecie szukać takiego moralnego poparcia swoich działań. Tylko że jeżeli będziecie czuli w sercu, że jesteście pokonani, to niewiele zrobicie. Wy musicie zmienić nastawienie, bo wy doskonale wiecie, że przed wami jest dużo do zrobienia i skupcie się raczej na tym, żeby działać, bo macie tą boską opiekę, więc o ile nie skupicie się na swoich emocjach, ale też na takim pokonaniu, że pokonuje was przeciwnik tym, co on do was mówi, tym, jakie są okoliczności i to, co jest w waszym umyśle, nie może was pokonać. Jedyne, co możecie zrobić, to fizycznie dokonywać jakichś działań. Po prostu musicie, wiecie, że musicie działać i to musicie zrobić, żeby w jakiś sposób ten majątek albo wasz spokój taki dotyczący pieniędzy po prostu uchować, bo ktoś użyje tutaj naprawdę ogromnych wpływów. Wpływów albo swojej siły i determinacji. Więc jeżeli dużo zrobicie, to nie stracicie aż tyle, ile moglibyście stracić. Chociaż jest tutaj taka sytuacja, że ktoś wam coś zabierze. Jest tu coś wam, ktoś coś wam zabierze. Może to jest też kwestia jakiegoś wyroku sądu. Wiecie? Może to wyglądać tak, że to sąd zadecyduje, że jednak wy musicie jakieś pieniądze oddać, albo wy musicie jakiś majątek, jakąś materię. Nieważne, czy to są pieniądze, nieruchomości, samochody, firma, nieważne, jakąś materię będziecie musieli oddać. Będziecie musieli oddać. Będziecie musieli jakby pogodzić się trochę ze stratą tego, bo przeciwnik jest silniejszy, bądź ma lepsze argumenty, albo racja jest po jego stronie, więc walczy jak lew o to, co według niego mu się należy.
A więc możliwe, że po prostu będziecie musieli się przygotować na to, żeby jednak coś oddać, jednak że zostaniecie uszczupleni z jakiejś materii, z jakiejś rzeczy dotyczące waszego majątku. No, może to być wyrok sądu też. No, tutaj też jest, wydaje mi się, rozwiązanie jakiejś właśnie sytuacji, że to jest jakiś werdykt. Ktoś tutaj odniesie jakiś triumf. I wydaje mi się, że to nie dotyczy małej rzeczy, to dotyczy czegoś dużego, tak? Może to dotyczyć jakiejś nieruchomości, może to dotyczyć jakiejś może to dotyczyć długiej walki, która ciągnęła się przez długo, albo może to być jakiś proces, który był publiczny, albo o którym wiele ludzi wiedziało, albo wiele ludzi było zaangażowanych. Ale tutaj ewidentnie ktoś spektakularnie wygra, po prostu. Spektakularnie ktoś wygra. Jest to pewien triumf, zwycięstwo po jakiejś walce. No być może niektóre z Was po prostu będą musiały się pogodzić z uszczupleniem czegoś. Mimo wszystko musicie wierzyć w to, że nawet jeżeli tak się dzieje, to macie jakieś tutaj boskie wsparcie, macie tutaj jakąś taką opiekę mimo wszystko. Mimo wszystko. No i tutaj też jest pokazane, że jakby okoliczności teraz Wam trochę nie sprzyjają, żebyście też rozejrzeli się za innymi opcjami albo zapytali też jakby waszych aniołów i przewodników duchowych, żeby was poprowadzili i dali wam trochę komfortu w tej całej sytuacji. Jakby potwierdza się to, że tutaj jest jakaś ważna sytuacja, która dojdzie do rozwiązania, dojdzie do jakby zakończenia. Ale po prostu niektóre z Was tutaj, nawet gdyby mówi jedno z Was, na tyle osób, które mnie ogląda, bo to nie musi dotyczyć Was wszystkich. Nie wszyscy z Was mają jakiś być może proces sądowy, tak? Nie wszyscy z Was. Ale ci, którzy to mają, mogą coś stracić niestety.
Mogą coś stracić, bo tu jest jakiś ewidentny triumf. Jest rozwiązanie tej kwestii. Ktoś użył bardzo dużo siły w to wszystko. No. Tak to wygląda, drogie, drogie bliźnięta. Dobrze, no to serdecznie Wam dziękuję. Mam nadzieję, że to nie jest dla Was wszystkich, a może nawet dla nikogo. Słuchajcie, ale domyślam się, że zawsze znajdzie się jakaś osoba, do której ten przekaz jest. Bo ten efekt synchroniczności po prostu działa. <coughs> Także życzę Wam powodzenia, wytrwałości i pogody ducha w tej całej sytuacji. No niestety czasami trzeba przejść przez trudne momenty. Mam nadzieję, że komuś z Was troszeczkę to jakby rozjaśniło tą kwestię, której to może dotyczyć. A tymczasem ja mogę jedynie podziękować Wam za uwagę i zaprosić na kolejne filmy.